Pewnie słyszeliście już legendę o tajemniczej wyspie, którą kilka lat temu odnalazło dwóch poszukiwaczy. Zapewne wielu z was nie chciało w nią uwierzyć, więc ja z Jankesem postanowiliśmy ją odnaleźć. Jednak co się stało, zadziwiło nas wszystkich. Przygoda zaczęła się od pobudki w środku nocy na naszym statku.
Ej, Nerdy, wstawaj, wstawaj.
Eee, O co ci chodzi? Jest noc i właśnie sobie spałem.
No tak, ale musisz coś zobaczyć. Popatrz na tą mapę.
No widzę, jesteśmy na samym środku morza i nic dookoła nie ma.
No właśnie nie. Zobacz na tą, tutaj, w tą stronę.
Jezu, skąd tu się wzięła wyspa? Ale przecież jej nie ma na mapie przecież. Jak ty to zrobiłeś?
No też nie wiem.
Gdzie my dopłynęliśmy? Jeszcze jakieś dziwne rodzaje ptaków, których jeszcze nie widziałem nigdy.
Nie wiem. Kom-
Myślisz, żeby może na nią pójść? Żeby ją zwiedzić?
Mo- możemy w sumie.
No, może znajdziemy tam jakieś skarby.
Może, może coś, <laughs> może coś będzie, ale nie wiem.
To co? Może byś podpłynął statkiem?
E, właśnie jest jeden problem.
A, ale jaki problem?
Bo skończyło się paliwo.
A, ale jak się skończyło paliwo? Przecież był pełny zbiornik.
No właśnie jakby, bo mieliśmy całe, ale nie, jakby nie wiem, czemu się skończyło. Może coś przeciekło z baku albo coś.
Aha. No dobra, to daj mi się z tym przespać, okej?
No dobra, dobra. Coś, może coś mi się uda zrobić, ale wątpię.
To pa. Dobra, to spróbuj, pa.
Dobra, no to cześć, do jutra.
Szczerze mówiąc, tej nocy już nie zmrużyłem oka. To wszystko było dla mnie przerażające. Wyspa, której nie ma na mapie. Wszystko tak samo jak w legendzie. Wiedziałem, że to nie oznacza nic dobrego. Ej, Jankes, dlaczego taka ogromna wyspa nie jest na naszej mapie? Przecież jest jak jakieś duże miasto? Bo chyba by się tu zmieściło jakieś duże miasto.
No chyba by się zmieściło w sumie. To jest bardzo duża wyspa i
Z tego co widzę, tam jest jakaś ogromna góra albo wulkan?
mamy coś dziwnego.
Co, nie wiem. Trochę się boję, ale nie wiem.
Ja nie widzę
Myślę, że ja bym poszedł w głąb, no ale chyba nie mamy zbytnio wyboru, jak paliwo nam się skończyło. Nie wiadomo w jaki sposób.
dopiero jeszcze zapasy.
Ale bardzo dziwne są te ptaki.
Nie,
Jeszcze nigdy, nigdy takich nie widziałem na oczy. I to z tak bliska.
Ja w sumie też nie.
Ta wyspa jest trochę dziwna. Ale są też takie stare ptaki, jak papuga, ale
Ale patrz, tu jest jakby więcej ptaków.
dużo, co jest bardzo dziwne, że one są tak dużo i tak blisko siebie, te ptaki. W ogóle zobacz, tu jest jakiś żwir. To chyba to, to nie jest losowy żwir.
Dokładnie. Kolejne są. Są kolejne.
To do kogoś prowadzi. To chyba jest jakaś ścieżka. Chodźmy zobaczyć, dokąd to właśnie idzie. Jakiś flaming tu stoi.
To się koniec.
O mój Boże, ktoś tu mieszka.
Kurde.
O, kim wy jesteście?
Dzień, dzień dobry.
Kim wy jesteście? Co wy tu robicie?
Dzień dobry, my jesteśmy poszukiwaczami przygód, prawda?
No tak, jakby.
Co wy tutaj ro- Co wy tutaj robicie?
To, to jest nasza pierwsza wyprawa. My właśnie poszukujemy przygód i fajnych rzeczy ogólnie, jakichś skarbów.
Chcecie... Mówicie, że chcecie tam iść? Nie idźcie tam.
No.
Ale nie mamy zbytnio wyboru. A, a czego pan nam odradza?
Naprawdę, nie idźcie. Nie chcecie chyba wiedzieć.
Dlaczego nam niby zabraniasz tam iść?
Czego nie możemy wiedzieć?
Mm, jakieś dziwne potwory. Ludzie dziwni.
Jakie potwory, jacy ludzie?
Nie wiem. Nie, nie, żebyście tam iść.
O czym ty gadasz?
Idziecie tam na własną odpowiedzialność.
Aha.
Naprawdę, odradzam.
Dobra. Dobra.
Przemyślcie.
Jankes, chodź, chodź na słówko.
No dobra.
Jankes, co, co o tym myślisz? W większości go nie zrozumiałem, bo, bo mówił jakimś niewyraźnym tonem, ale szczególnie nam odmradzał przecież. Mówił, że są jakieś potwory, jacyś kosmici.
No właśnie, też mnie to zdziwiło.
Co, co o tym myślisz? Idziemy wtedy w głąb wyspy, bo powoli może się tu robić noc.
No, ja chyba bym ja chyba poszedł coś poszukać albo czegokolwiek.
No, ja bym też trochę poszedł, bo zaraz się robię powoli głodny. To co, idziemy dalej tą ścieżką, czy...
No, chyba możemy iść. Może gdzieś to dokąd prowadzi.
Przepraszam pana, do widzenia. Au, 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 pomóż, uderzył mnie.
Agresywny, agresywny.
Do, do widzenia, do widzenia.
Do widzenia.
Dobrze, pomóż przebić mi się przez te wszystkie liany, bo są bardzo duże. Widać, że ta wyspa nie była dawno przez nikogo nie od- odwiedzana, prawda? Wszystko jest stare.
Tak, i to bardzo.
Ej, zobacz, jakaś wieża. Tylko taka stara i...
No, co to jest za wieża? Chodzi.
i właśnie w lianach. Ej, coś się w środku świeci. Ktoś tam może być. Myślisz, żeby do niej wejść?
No. Możemy sprawdzić, bo jak ktoś tam będzie.
Dobra, to, to chodźmy może na kucaku, żeby nikt nas tutaj nie zauważył, bo może ktoś tam naprawdę będzie.
Dobra, dobra.
Jezu, już się powoli ciemno robi, a albo po prostu te drzewa wszystko zasłaniają całe słońce i te góry.
Dobra.
Będziemy musieli znaleźć jakieś schronienie czy coś.
Dobra, to chodźmy szybko. No to może znajdziemy jakieś schronienie. Ewidentnie dokąd prowadzi. Tu jest jakiś zamek, z czego co widzę jest otwarty. Ale chyba dawno tu nikogo nie było.
No.
Jedyne co się świece jeszcze palą, czyli ktoś tu musiał niedawno być.
No. Tak. Pełno pajęczyn tu.
Albo to są plastikowe świece na zapał, na te, na baterię, ale raczej nie. Au, prawdziwe tak, parzyłem się. Ach, gorące. Dobra. Z czego co widzę to...
Patrz, to jest jakieś zejście. Popatrz, mam, to jest jakieś zejście.
Zobacz, no zejście, na serio, nie zauważyłem tego. Ale z czego co widzę, to jest dużo pajęczyn i wszystko jest poniszczone, no ale dobra. Jak ty poszłeś pierwszy, to teraz moja kolej.
Dobra, no. Dobra.
O, ciemno tu bardzo, Jezu.
O kurde.
Muszę mieć pochodnie. Więc jakaś tu jest skrzynka i...
Też pełno pajęczyn.
i jakaś książka. Może przeczytam?
No może przeczytaj, bo coś jest napisane.
Zobaczmy. O nie, pochodnie niechcący postawiłem. Muszę ją... <clears throat> Dobra, podnieść. Dobra, przeczytam. No, notatka jeden. Chyba ktoś tu mieszka, ewidentnie, jeśli tu są notatki.
Notatka?
Chodźmy może do góry, bo to jest bardzo ciemno i nie mogę się rozczytać.
No, lepiej to.
Powoli chyba się robi już noc. Może tutaj się prześpimy.
No. Więc trzeba będzie uważać.
Dobra, to weź mi poświeć na książkę, a ja będę ją czytał. Dobrze, to czytam. Jestem rozbitkiem, powoli kończą mi się zapasy. Zostało mi tylko trochę chleba i wołowiny. W nocy słyszałem jakieś dziwne hałasy. Muszę zaopatrzyć się w cieplejsze ubrania. Dni na tej wyspie stają się coraz zimniejsze. Zostawiam dla was moje najcenniejsze rzeczy. Jutro wyruszam zwiedzać nieznany ląd. Mam nadzieję, że tu wrócę. W tej pięknej, lecz niebezpiecznej puszczy kryją się różne zwierzęta i cywilizacje, które nie zostały jeszcze odkryte. Na tej wyspie zdarzają się bardzo dziwne rzeczy. Powodzenia i uważajcie na siebie. Santiago. Co najgorsze dwunastego stycznia dwa tysiące czternastego roku?
To czekaj, teraz mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy, to...
Ponad osiem lat temu.
No.
Tego co mówił, to że zostawił nam jakieś rzeczy, a zauważyłem, że to jest właśnie skrzynka, więc może może zobaczymy, co jest w środku.
Sprawdzimy to. Kurde.
Jakieś chleby, jakieś drewno i co najważniejsze ciepłe ubrania.
Nie wiem, do czego może nam się przydać drewno, ale jedzenie i ciepłe ubranie na pewno nam się przydadzą. A, dobra, muszę... Musiałbym... Dobra. Ma- masz trochę chlebka, może ci wyrzucę.
No daj, daj, nie, nie mam.
Dobra, to... To może zostaniemy tutaj na noc, czy już się robi dzień? Nie, no z tego co widzę, to ju- już jest dzień i chyba ciągle był dzień.
No właśnie nie wiem.
No dobra, to może... O Jezu, patrz! Jakaś świnia!
A,
Ja się boję trochę. Ch- Chodźmy może dookoła niej.
lepiej nie ruszajmy.
Lepiej jej nie dotykać. Dobra, uff, sobie poszła. Ale zobacz, czego co tu widzę, to tu jest jeszcze dalsza ścieżka. Może przejdziemy się jeszcze kawałek.
To